Ja mam złożyć?
Tak, do kamery.
Życzę im dużo zdrowia, dużo miłości i żeby przetrwali tyle lat, co my.
No, dużo szczęścia, pieniędzy, dzieci. Nie, dzieci dużo nie.
Rozmnażajcie się jak króliki.
Dziękujemy, to były szczere życzenia, na pewno będą za.
100 lat i wygrany totolotka.
No co no, dużo kopulowania ze sobą i szczęścia oczywiście.
Niech będzie. Teraz szalona Agnieszka, ona coś na pewno wymyśli.
Oczywiście. Darku, pamiętaj, że masz puszczać Malwinę do nas jak najczęściej na każdą babską imprezę i nie zawracać jej gitary podczas tej zabawy.
Przemka. A słuchaj?
Tak, do kamery.
A, do kamery. To ja już wszystkiego życzyłem i pewnie mi się wszystko spełni. Ja trzymam kciuki za to.
My też trzymamy. Tutaj od pani.
Pan młody ma piękną żonę, mam nadzieję, że zasłużył na nią, niech o nią dba.
Niech dba, też mu to powiedziałam, że ma dbać. Teraz dalej życzenia od pani.
Komu? Jak młodzi wyszli?
Ale to się nagra.
Aha. Dużo, dużo szczęścia życzę, tak samo zadowolenia z żony, żona z męża oczywiście, no i wszystkiego, i buziaczka.
Też. Tu życzenia od wujka. Były od cioci, teraz będą od wujka. Czego wujek życzy młodym? Jest włączony.
Nie, nie słyszę.
Nagrywa się.
Aha, tutaj, przepraszam.
Noc poślubna, tak, życzymy nocy.
Życzę im wszystkiego najlepszego, dobrej nocy. Oni chociaż nie jedną noc już przeżyli, wspaniałą na pewno, nie? Ale dzisiejsza będzie najwspanialsza.
Tak, i takich nocy życzymy przez co najmniej następnych 10 lat. Tu życzenia za mało, mówią za mało, przez 100 lat. Niech im będzie, niech mają. Tu życzenia od pana...
Albercika.
Od pana Albercika. No to od pana Krzysia może być, to teraz będą podwójne.
Nie, nie, to wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności.
Tak, pozdrawiamy.
Ja myślę, żeby mi się udało jak najlepiej, jak najdłużej i jak najszczęśliwiej.
Tak, i wiemy wszystko. I teraz życzenia od szwagierki.
Dareczku, Malwinko, jak najdłużej, żebyście tak się dogadywali, jak się dogadujecie. Wszystkiego najlepszego po prostu. Dużo buziaczków i tyle.
Dobrze, i teraz jeszcze została nam Dominika. Słuchamy.
Ja bym chciała, żeby było im dobrze w życiu.
Tak, niech mają jak najlepiej. Jeszcze raz, bo nie słyszałam, było za cicho.
Młoda, nie denerwuj. Młodzi <laughs> żyjcie długo i szczęśliwie. Grzegorz wam życzy.
Tak, a my wszyscy życzymy im tego wszystkiego jeszcze raz, jeszcze więcej, jeszcze mocniej i jeszcze dłużej. Dziękujemy, polecamy się na przyszłość. Niech wysyłamy buziaki.
Oby im się. Oby im się.
Tu dzisiaj radio Wesele Malwiny i Darka. To jest moja Malwinka. I czego Malwinka życzy swojemu mężowi? Słuchamy.
O.
Dużo dzieci na początek, tak, wiemy.
To sama sobie dopowiedziałaś.
Nieprawda, ja wiem, że ty tak myślisz. Słuchamy. Wspaniałej żony, tak? To też wiemy.
Podpowiedz dalej, bo nie mam teraz.
To jeszcze jest dobra przyjaciółka żony.
Złóż życzenia zaraz.
Synek też, jak każdy widział, super tańczy, pobił dzisiaj wszystkich. On się marnuje, do jakiejś szkoły tańca powinien chodzić, ale słuchamy, czego
Nie potrzebujesz asystentki czasem. <laughs> Uwaga, to sobie świetnie radzi.
Do usług. Ale w końcu słucham, czego pani młoda życzy panu młodemu.
Żeby kochał swoją żonkę, żeby...
Kocha. Cierpliwości dużo życzymy i ona już wszystko powiedziała. Dziękujemy. Pan młody, słucham. Czego pan życzy pani młodej?
Koleżanek.
Nie macać mnie po tyłku, proszę. Tak, ja wiem, że takich koleżanek, proszę.
Koleżanek.
Nagrywa się wszystko.
No i o to chodzi.
No więc czego życzymy młodej? Też cierpliwości? Nie, bo młody spokojny.
Ja jestem bardzo cierpliwy.
No to słuchać się jej jeszcze więcej i będzie dobrze.
No.
Monika. Tu jest Monika z Michałem. To jest kuzyn Malwiny, a to jego wspaniała dziewczyna. Może w końcu też się by hajtnęli, bo już to trochę trwa. Tak, i to jest najwspanialszy kuzyn i życzył swojej kuzynce takich właśnie kuzynów. Słyszałam. No więc czego państwo życzą? To mówi. Pewnie dziewczyna.
Spełnienia marzeń to chyba najważniejsze i zdrowie.
Dzieci.
Dzieci też, już jedno mają wspaniałe, a następne będą w drodze.
Bo jedno to... A drugie będzie jeszcze lepsze.
Nie, zawsze każda jest wyjątkowa i każda jest wspaniała.
Proszę mnie tutaj nie rozpraszać, ja mam wszystko już nagrane i zaplanowane. Więc jeszcze raz, czego? Może Michał?
Monika.
Moniki im życzysz. Też fajnie. No to jeszcze raz.
No to trójkąta trzeba dwojga.
No to zdrowia, spełnienia marzeń.
I zajebistego wesela.
To już...
I jeszcze świadek, mój pomocnik. Czego świadek życzy? Młody, młodzi słuchają, czekają.
Wszystkiego najlepszego.
Ale to już było.
Dużo z dzieci.
To już też było.
No to nie wiem, wódki dużo.
Zajebistych świadków na przykład to my.
No, no.
I co jeszcze życzymy?
Zdrówka.
Niech świadkowa.
Żeby Viagra była dostępna.
Nie potrzebują, dają radę, ja w nich wierzę.
Ale ja już jestem w wieku.
No więc co? <laughs> No więc tak, ja życzę im tak, wspaniałego wesela, zarąbistych prezentów, żeby mogli wspominać długo, długo tą noc i wszystkie życzenia niech im się spełnią. Dziękujemy. Tak, może, ale ja nic nie mam, żeby pożyczyć. Proszę.
Ja chciałbym pożyczyć takich gości weselnych, jak ja mam.
Taką świadkową.
Świadków, świadkowych.
Kuzynów, rodziny.
Żony. Takiej żony innym niech mają.
Niech się kurwa, niech mają. No nie, no ale można wypożyczyć. Wszystko.
Nie można, ale my po prostu wszyscy tutaj dzisiaj jesteśmy najlepsi.
Malwina.
Życzymy im naprawdę dużo, dużo szczęścia i zawsze, żeby byli tacy szczęśliwi. Tak, dużo, dużo szczęścia i jeszcze raz pieniędzy.
I na koniec rzuta za salę.
Tak, i wracamy na salę. Ja proponuję rozkręcić tą imprezkę.
Rzuta po 5 stówek na salę, proszę. Na koniec.
Nie, to wytniemy.
Bo ja tańczyć chcę.
To wytniemy, nie ma żadnej zrzuty, ale wszyscy idziemy tańczyć. Dziękujemy.